Jeśli zobaczyć na całą Ziemię, jest to jakby organizm Boga, Twórca naszego. My jesteśmy jako małe członkowie tego, które wykonują jakieś swoje funkcje. Jeden ma pomysły, idee, drugi tworzy relacje, przyciąga innych ludzi, trzeci daje jakąś wiedzę, informacje, poszerza, czwarty organizuje, tworzy nowe projekty, zarządza, kieruje, piąty wdrąża te projekty, tworzy biznes lub po prostu jest twórczą osobą, maluje, rysuje, a szóstka wszystko nadzoruje, kontroluje procesy, pomaga innym, energia takiego sukcesu, zadowolenia, komfortu, miłości, mądrości. Siódemka rozwiązuje sytuacje kryzysowe, problematyczne, energia gwiazdy, rozpoznawalnej osoby, która pomaga innym wyjść z nałogu. Ósemka doprowadza innych do rezultatu, pracowitość, dyscyplina, porządek. Dziewiątka jest to wszystko, co nad materialnym światem. Każdą osobę można określić za pomocą liczb daty urodzenia. Liczby mają w sobie informacje, to są energie. Więc twoja data urodzenia jest jak KluczDo zrozumienia swojej osobowości i to, w jakim kierunku można się rozwijać. Nawet więcej, jaka jest twoja przyszłość, wszystko jest zapisane w twojej dacie urodzenia. Jesteś jak programem, który działa według